Witamy na konferencji pomeczowej trzydziestej czwartej kolejki, ostatniej kolejki drugiego sezonu, drugiej ligi pomiędzy Skrą Częstochowa a K K S-em Kalisz. Z nami trener gości Konrad Gereda, Gerega. Trenerze, kilka słów o tym spotkaniu, jakie emocje panują w drużynie w tym momencie i proszę bardzo.
Trudno powiedzieć cokolwiek dobrego po tym spotkaniu. Wiedzieliśmy, <clears throat> jaka stawka jest tego meczu i po prostu tego nie, nie, nie dźwignęliśmy ciężaru tego meczu, ale nie spada się jednym meczem. Spadliśmy, myślę, całą rundą, która w naszym wykonaniu była po prostu bardzo słaba. No bo jeśli masz trzynaście punktów na piętnaście spotkań, to ciężko mówić cokolwiek dobrego o tej rundzie. Szkoda mi chłopaków, bo, bo wiem, jak ciężko na to pracowali i, i nie takie były cele, natomiast no, ciężko cokolwiek teraz też powiedzieć takiego mądrego. Nie chcę powiedzieć za dużo, bo, bo czasami milczenie jest złotem, natomiast no, minimalizm nie zawsze się obroni. Myślę, że ilość zmian i problemów, które cały czas dotykały ten zespół po spadku, jest efektem tego, że poziom centralny mm, takie rzeczy weryfikuje brutalnie. No i dzisiaj nas życie zweryfikowało. W moim pierwszym sezonie w pracy jako pierwszy trener doświadczam takiego <clears throat> tak zwanego życiowego gonga, bo co mi po tym dzisiaj, że mamy najlepsze posiadanie piłki w lidze, co mi po tym, że mamy najwięcej podań do pola karnego, jak finalnie spadamy z ligi w ostatniej kolejce. No ale tak jak mówię, nie spadliśmy meczem dzisiejszym, tylko spadliśmy wieloma wcześniejszymi kolejkami, powiedzmy między innymi z Stomilem Olsztyn tydzień temu. Tak czułem w kościach, że ta bramka, która była prawidłowa, odbije się dzisiaj na nas, no i się odbiła. Zremisowaliśmy, zremisowaliśmy z Olsztynem, wcześniej mieliśmy karnego na Jastrzębiu i wiele innych takich momentów, które generalnie rzutują na to, gdzie jesteśmy i spadamy w do otchłani. Tam, gdzie Skra wy, wypłynęła na szersze wody do pierwszej ligi po meczach barażowych, które też miałem okazję prowadzić, to dzisiaj historia zatacza koło i spadamy do, do trzeciej ligi. Cholernie mnie to boli, pewnie na długo ze mną to zostanie, bo, bo wiem, ile teraz wkładałem w to wszystko pracy, ile nas to kosztowało wszystkich i ile poświęciłem wielu innych, wiele innych rzeczy, które są wokół mnie, czyli rodzinę i tak dalej. Finalnie życie jest brutalne i tak to się dzieje. Szkoda, mogę tylko przeprosić wszystkich ludzi, którzy są związani z klubem od wielu lat.
Takich między innymi jak ja. Natomiast no, ciężko cokolwiek powiedzieć. Myślę, że dużo, do, dużo wniosków trzeba wyciągnąć i napisać poważny raport z tego, jak ma funkcjonować drużyna, jak ma być budowany zespół, w jakim, w oparciu o jakich zawodników, o jakiej przynależności i tak dalej, i tak dalej. Tak jak powiedziałem, szkoda mi najbardziej dzisiaj chłopaków, bo, no bo oni wiemy, że dużo poświęcali, żeby codziennie przychodzić do klubu i zrobić wszystko, żeby ten klub pływał na poziomie centralnym. Nie udało się, los niestety nie sprzyja biednym. No i nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć Państwu. Dzisiejszy mecz mogę tylko ocenić na zasadzie takiej, że po prostu nie dojechaliśmy. Wiedzieliśmy, że Kalisz gra świetnie z faz przejściowych. Myślę, że w wielu momentach musimy się lepiej zachować. Łapiemy kontakt, później jest karny na trzy jeden. Co tu dużo mówić? No jeśli popełniasz tyle błędów na wyjeździe, no to ciężko mówić o tym, żeby jakkolwiek myśleć o tym, żeby mecz co najmniej zremisować i, i tyle. Tak jak powiedziałem, bardzo brutalne jest życie i dzisiaj mnie mocno dotknęło i <clears throat> przez pięć lat mojej pracy na poziomie centralnym, dwa lata ostatnie dają niezwykłego kopa w negatywnym wydźwięku, bo spadliśmy z pierwszej ligi i teraz spadamy z drugiej. O, ciężko cokolwiek powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej po meczu K K S Kalisz Skra Częstochowa, meczu wygranym cztery do jednego. Z nami strzelec <laughs> ostatniej bramki na cztery jeden, Wojtek Maroszek. Wojtek, kilka słów o tym spotkaniu.
No, dzień dobry. Jestem bardzo zadowolony z tej pierwszej bramki w pierwszym w, w, w oficjalnym meczu w tych barwach i to dobry prognostyk na, na resztę, na, na baraże i myślę, że jak będziemy grali tak jak gramy, to może nam się udać awansować i bardzo w to wierzymy.
Jakieś pytania dziennikarzy do Wojtka?
Tyle na was czekaliśmy, atmosfera jaka w szatni? Już trochę poświętaliście.
Oczywiście, że tak. No. W takim meczu to świętować jest bardzo przyjemnie i atmosfera jest zawsze super po takim meczu.
A tak czujecie się doładowane, baterie są?
Tak, o, o wiele lepiej się czujemy.
Czekamy na środę.
Tym bardziej, że teraz dwa mecze pod rząd wygraliśmy i jesteśmy naładowani przed tymi barażami.
Już wiadomo, z kim się spotkacie?
No, nie było.
Polonią Bytom u siebie.
W środę z Polonią.
Tak, ale jeszcze nie wiemy, o której godzinie, czy szesnastej, czy osiemnastej czterdzieści.
Jeśli nie ma więcej pytań dla Wojtka, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Witamy serdecznie na konferencji pomeczowej ostatniej kolejki drugiej, drugiej ligi. Z nami trener gospodarzy Marcin Woźniak. Trenerze, kilka słów o tym wygranym spotkaniu.
Dzień dobry, witam wszystkich. Myślę, że chcielibyśmy taki K K S Kalisz oglądać znacznie częściej. Powiedziałem, że K K S Kalisz pełnej okazałości. Jedna stracona bramka, co mimo wszystko podkreśla, że jesteśmy najlepszą drużyną w tej lidze, jeżeli chodzi o stracone bramki. Pokazaliśmy tutaj to bardzo dobrze, bo z przebiegu spotkania widzieliśmy, jak przeciwnik gdzieś spróbował, starał się, dośrodkowywał, dłużej nam zagrażał, natomiast my tutaj byliśmy w tym mimo wszystko bardzo skuteczni. Natomiast znowu w ataku cztery bramki, wiele sytuacji, powiedziałbym kilka kont takich, na których się bardzo przyjemnie patrzyło i które mogły zakończyć się bramką. Kilka sytuacji takich, gdzie chyba troszkę za bardzo czekaliśmy, powiedziałbym pewnie dlatego, że też mieliśmy tyle tej swobody. No, na pewno oddałbym dużo, żebyśmy takie spotkanie powtórzyli w, w kolejnych dwóch meczach. No i będziemy tutaj myśleli, oczywiście robili wszystko, żeby, żeby tak tutaj wyglądało to podobnie. Musimy też oczekiwać od nas takiej gry właśnie jak dzisiaj, to zdecydowanie. Tu chciałem oczywiście na koniec, przepraszam, że na koniec powinienem pewnie zaczynać, ale oczywiście ogromne gratulacje dla, dla naszych piłkarzy tutaj, że zagrali z taką determinacją, z taką skutecznością. Myślę, że też spełnili jakby takie oczekiwania chyba nas wszystkich kibiców i zarządzających i wszystkich, którzy byli na spotkaniu, jeżeli chodzi o takie walory estetyczne i skuteczność i też radość. Także podkreślam te, te gratulacje dla mojej drużyny, jak największe.
Ktoś ma jeszcze jakieś pytanie do trenera?
Tak, ja mam pytanie. Zmiana Gorgija była spowodowana tylko tym, że został odpocząć przed ewentualnym meczem barażowym, czy to jednak coś tam, żeby coś tam się wydarzyło? No nie wiadomo, w tym momencie nie wiadomo, czy on zagra w środę, bo tam jest podejrzenie naderwania więzadła w kostce, więc w tym momencie jest takie, nie wiemy, no jest takie prawdopodobieństwo na pewno, że może nie zagrać. Hej, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.